Pozdrawiamy Antidotum Planetarium w Chorzowie! To młode wilki. Kochani bracia i siostry, właśnie w tym momencie nad naszym domem przelatuje ISS, czyli ta wielka stacja międzynarodowa kosmiczna, która leci z prędkością jedynie 27,5 tysiąca kilometrów, nawet przyspieszyli. Machamy im 27 600 kilometrów. O, tutaj widać, jakie mają widok, niestety zachmurzone wszystko u nas jest, więc nie widzimy naszego domu. O, już właśnie minęli już Rzeszów. Słuchajcie, są na wysokości teraz 421 kilometrów. Ale niesamowite, że nad samym Rzeszowem właśnie przelecieli. I jest mi bardzo miło. I my im machamy. Machamy, pa, pa. Witajcie.
Dzień dobry.
Nawet my się cieszymy, bo dawno nas już razem nie było, prawda, żono?
O ja nie pamiętam, ja to nie pamiętam.
O, bardzo dawno, tak. Słuchajcie, musimy się usprawiedliwić. Dlaczego? No bo się ciągle rozjeżdżamy. To Sylwia jest gdzieś, to ja jestem gdzieś. A do tego ja, słuchajcie, przez swoją głupotę się też pochorowałem, bo poszedłem do kościoła w takiej cienkiej bluzie. To jest grzech głupoty, tak? Więc cierpimy czasem z głupoty. To, a ktoś powie, Bóg tak chciał. Nie, Bóg nie chciał. To Witek sobie sam zgotował. Po prostu się nie ubrałem do kościoła. Każdy wie, że w kościołach jest zimno, ale mi było ciepło, bo po prostu z auta wyszedłem, rozgrzany, rozkładałem sprzęt. No i już następnego dnia zaczęło mnie brać i mnie wzięło.
To nie pierwszy raz.
I trzeci dzień, ale dzięki temu wspaniała ekipa. Dzieci Witka Wilka, żeśmy to nazwali. Szóstkę miałem takich wspaniałych ludzi z naszej wspólnoty, trzy namioty. I oni po prostu poprowadzili sami trzeciego dnia rekolekcje. Pozdrawiamy całą młodzież i dzieci, które były od klas od 1 do 8. I proboszcza, i księdza, wszystkich tam księży, którzy byli, pomagali, spowiadali. Słuchajcie, były nawet takie rzeczy, że były osoby do spowiedzi, słuchajcie, które nigdy jeszcze nie były w spowiedzi. W ogóle nawet nie było pierwszej komunii. Mówię, chcę iść do spowiedzi, bo nigdy nie byłem, czy nie byłam, nie? To widać, jak młodzi ludzie naprawdę chcą słuchać o Bogu, tylko trzeba im to podać w przystępny sposób i wierzę, że tak było i to był piękny czas i serdecznie was wszystkich pozdrawiam. Pa, pa!
Chwała Panu.
Chwała Panu. Druga rzecz to wiecie, cieszyłem się, że ISS dokładnie nad naszym domem przeleciał, ale były chmury, tego nie widziałem. To machaliśmy, tak. A teraz, dzisiaj mamy odcinek
700?
700. I wczoraj u nas, albo przedwczoraj, kiedy był Mateusz?
Już zjedliśmy już pizzę.
Tak, bo Mateusz przyszedł do domu, mówi, no będzie pewnie dzisiaj odcinek 700, a mnie nie było jeszcze, nie? Wczoraj to było? Czy przedwczoraj?
Przedwczoraj.
Przedwczoraj. No, a tu słuchajcie, nic nie powstało, ja po prostu byłem w raczek. Teraz tylko się pocę, już innych objawów nie mam, tylko się pocę.
Ale muszę się dopocić, poleżeć w łóżku. No. Dobra, to jedziemy, kochani. Co to Słowo Boże nam mówi na wasz dzisiejszy dzień, a nasz jutrzejszy, czyli na piątek, kiedy powinienem być w Otwocku, ale mnie niestety nie ma i też przepraszam wszystkich z Seminarium Wiary. Nie dojechałem. <clears throat> Ale za to wiem, że Lechu świetnie powiedział konferencję. Dobrze. Jeremiasz, 20 rozdział.
Rzekł Jeremiasz. Słyszałem oszczerstwo wielu. Trwoga dokoła, donieście, donieśmy na niego. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mojego upadku. Może on da się zwieść, tak że go zwyciężymy i wywrzemy pomstę na nim. Ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz. Dlatego moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. Będą bardzo zawstydzeni swoją porażką, okryci wieczną i niezapomnianą hańbą. Panie zastępów, Ty, który doświadczasz sprawiedliwego i który patrzysz na nerki i serce, dozwól, bym zobaczył Twoją pomstę na nich. Tobie bowiem powierzyłem swą sprawę. Śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana. Uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńców. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Oczywiście już powiem na początku, że te standardy patrzenia na Boga, mówienia do Boga trochę się zmieniły, bo raczej dzisiaj człowiek, który już jest chrześcijaninem, a nie tylko Żydem, no nie będzie mówił: Panie Boże, weź pomści mnie tamtych ludzi, coś im zrób złego, nie? No tak nie powie. Tak nie powie, bo my już mamy nowe standardy, bo Jezus pokazał, że można za prawdę, za miłość umierać i z radością oddawać życie, czy z radością, to nie, że on się uśmiechał na krzyżu,
Z miłością.
ale z miłością tak, po prostu szedł w tę stronę. Ale też chodzi z radością, że on wiedział, że co to daje, nie? Co to daje. Więc miłość ostatecznie daje radość, choć po drodze może być właśnie cierpienie, jeżeli chcemy pełnić miłość. I teraz to jest słowo, które Sylwia wiem, że bardzo lubi używać, ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz. Jako mocarz. Mocarz to jest no ten, który jest mocny. No i rzeczywiście nikogo innego mocniejszego od niego nie mamy. Pytanie, czy żyjemy tą prawdą, czy tylko używamy, jak przelecimy przez Jeremiasza, czy w paru psalmach, czy w jeszcze kilku miejscach. Rozumiecie, czy to jest moja codzienność, czy codziennie widzę Boga jako mocarza, nie? I ja powiem tak, że oczywiście ja też powiem w kontekście tej choroby, no ktoś powie, czy Witek mogłeś zostać uzdrowiony? Mogłem. Ja nie jestem fachowcem w modleniu się o samego siebie, ale ja to się nawet cieszę. Dzisiaj, słuchajcie, z Samuelem żeśmy pograli, pośmialiśmy się, z żoną spędziłem chwilę czasu. Powiem wam, fajnie, to głupio zabrzmi dla ludzi chorych, tak, ale dla mnie fajnie jest pobyć chwilę w łóżku. Załatwiałem dużo spraw takich na laptopie, przeczytałem wiele rzeczy i jeszcze wierzę, że przeczytam. No i mogę swobodnie nagrać antidotum, nie? Wracam do tego mocarza. Bóg mocny.
Może, ale co musi być, żeby ta jego moc zaistniała? Musi być wiara, nie? I teraz, jak wam powiedziałem, ja nie jestem fachowcem od uzdrawiania samego siebie. Nie wiem, czy opowiadałem tą historię, czy nie, jak z moją łękotką chodziłem chorą, to ponad pół roku chodziłem z nią, chodziłem o kulach, znaczy zerwaną łękotką. Dopiero gdy ktoś inny się o mnie pomodlił, to były dzieci wtedy wieczorem, to następnego dnia byłem już zupełnie zdrowy, nie? W dniu operacji byłem zdrowy <clears throat> i do dzisiaj mam zdrową łękotkę, ale chodzi o to, że ktoś inny się za mnie pomodlił i dołożę ktoś inny z wiarą, no moja żona też się za mnie modliła, ktoś inny z wiarą się za mnie pomodlił i gdyby rzeczywiście wokół mnie byli ludzie pełni wiary, znający Boga takiego, jakim jest, to mógłbym całkowicie być zdrowy. Nie musiałbym nosić skutków swojej głupoty na swoim ciele. No ale nie byłem taki, więc jeszcze je noszę, ale nie żałuję, bo to piękny czas. Jednego, co mi szkoda, to może w sobotę nagranie nie wyjść, będzie trzeba je przełożyć. Dobra, i teraz tu jeszcze, bo to wiecie, czemu tak rzekł Jeremiasz o tym oszczerstwie? No bo to był ten jeden z proroków, który mówił prawdę, czyli niewygodną prawdę, żeby było gorzej, tak? Niewygodną prawdę i to się obracało przeciwko niemu. I oni rzeczywiście chcieli się na niego rzucić, chcieli go zabić, chcieli się go pozbyć. Chcieli uknuć coś, żeby go pokonać. Ale on potem tak fajnie na końcu mówi: Panie zastępów, Ty, który doświadczasz sprawiedliwego, czyli pozwalasz, żeby tego doświadczył teraz, że jest mu trudno, który patrzysz na nerki i serce, czyli znasz człowieka całego wewnątrz. Nic się nie ukryje, Bóg zna każdą intencję, Bóg wie, dlaczego co robię, tak? <clears throat> Dozwól, bym zobaczył, no i tutaj, jak mówię, Stary Testament, zobaczył Twoją pomstę. Ale to tak już jest pięknie, bo on nie mówi moją pomstę. On mówi, ja nie będę się mścił na tych ludziach, to Ty się na nich pomści. Nie? Tobie bowiem powierzyłem swą sprawę. Czyli mówię, ja zaufałem Tobie, ja nie będę się na nich mścił. Ty się zemści. Pomijam, że Jeremiasz po ludzku nie mógł im nic zrobić sam w pojedynkę, nie? No. Ale potem co jest? Dalej mówi w następnym wersecie, i to jest werset z tego fragmentu, 13 werset. Śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana. Uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńców. No i zobaczył, że nie udało im się go pokonać. Amen.
Amen. Dzisiaj Psalm 18. Pana wzywałem i On mnie wysłuchał. Miłuję Cię, Panie, mocy moja. Panie, opoko moja i twierdzo, mój wybawicielu. Boże, skało moja, na którą się chronię, tarczo moja, moc zbawienia mego i moja obrono. Wzywam Pana godnego chwały i wyzwolony będę od moich nieprzyjaciół. Ogarnęły mnie fale śmierci i zatrwożyły odmęty niosące zagładę. Oplątały mnie pęta otchłani. Schwyciły mnie sidła śmierci. Wzywałem Pana w moim utrapieniu, wołałem do mojego Boga i głos mój usłyszał ze swojej świątyni. Dotarł mój krzyk do Jego uszu.
Porusza mnie ten psalm dzisiaj bardzo mocno. W sumie patrzę na to w taki nowy sposób. <clears throat> Te pierwsze dwie zwrotki mówią o relacji, wiecie, o relacji, jaką ma ten człowiek z Bogiem. I przepiękna jest ta relacja, bo po pierwsze wyznaje miłość. Bogu wyznaje miłość, tak? Ja Cię, Panie, miłuję, ja, Panie, Cię kocham. No takie pytanie, czy Ty Bogu codziennie wyznajesz miłość? Nie? Czy każdy dzień to nie jest tylko proszenie o coś, ale też takie wyznawanie miłości, że ja po prostu, Boże, Cię kocham. Czyli on mówi, tak? Miłuję Cię, Panie. I później dalej mówi Bogu, tak jak też Go widzi, tak? Mocy moja, Panie, czyli jest dla Niego Panem, jest opoką, twierdzą, wybawicielem, skałą, tarczą, mocą zbawienia i obroną. Tak ten człowiek widzi Boga i może dzisiaj warto sobie zastanowić się, nawet nie albo sobie napisać, albo się zastanowić, jak ja widzę właśnie Boga, kim Bóg dla mnie jest i jaki On jest, tak? Jaki jest Bóg w moim życiu, bo to też pokazuje, jeżeli takiego Boga widzi ten człowiek, to znaczy, że on rzeczywiście całe swoje życie mu powierza, bo to jest ktoś, kto jest jego Panem, zarządza jego życiem, to jest ktoś, na kim on może się oprzeć, to jest ktoś, na kim on może zbudować całe swoje życie, żyć bezpiecznie na tej skale, jest tam bezpieczny, czyli to jest fundament jego życia. Tak właśnie Bóg jest fundamentem też jego życia, jest jego mocą, no i obroną, czyli ten człowiek żyje bezpiecznie w Bogu. No zobaczcie, czyli jakby te takie rzeczywistości ludzkie, gdzie czasami diabeł chce wrzucić nam lęk, że właśnie on jest tym wrogiem, tak? Tutaj mamy Stary Testament, to są ci, którzy na Jeremiasza tam nastają, czy na Dawida, tak jak tutaj, ale my też dzisiaj mamy takich wrogów, którzy chcą nas zniszczyć, chcą nas podeptać, chcą nam zabrać nasze błogosławieństwo. To jest po prostu diabeł. To jest twój wróg. I działa na różny sposób, czasem przez ludzi, wydarzenia, sytuacje. On jest też pomysłowy, tak? Natomiast ten człowiek, który jest tutaj zanurzony w Bogu, on swojego Boga wzywa w każdej trudnej sytuacji, ale też całe jego życie i wszystkie przestrzenie, poczucie bezpieczeństwa, pokoju, poczucie miłości, bycia kochanym i ten, który też kocha. To jest wszystko w Bogu. Przepiękna relacja i to, jak on widzi Boga. No i w tym trudnym swoim momencie wzywa Pana godnego chwały. Czyli zobaczcie, on też wie, kim jest Bóg, że Bóg jest największy, najwyższy, że to jest ktoś godzien chwały. Że Bóg jest godny chwały. I on już to ogłasza przez swoją wiarę i wyzwolony będę od moich nieprzyjaciół. Staje też z wiarą ten człowiek i właśnie on to ogłasza. Ja będę wyzwolony, więc uczmy się od Słowa Bożego, uczmy się tego ze Słowa Bożego, że stań dzisiaj i powiedz to, głośno powiedz, nie? Że dzisiaj będę wyzwolony od moich nieprzyjaciół. Tak? Czy tak jak tutaj jest, wyzwolony będę od moich nieprzyjaciół. I Bóg mnie wyzwoli od moich nieprzyjaciół. Ogłaszam to przez wiarę, bo mój Bóg jest właśnie Panem, mocą, opoką, twierdzą, wybawieniem, skałą, zbawieniem, obroną. I ten człowiek, który dokładnie wie, bo ma piękną relację z Bogiem i poznał Boga i wie, jaki jest Bóg, ogłasza, że będzie wyzwolony z rąk nieprzyjaciół. Nie wiem, kto jest dzisiaj twoim nieprzyjacielem, ale dzisiaj to słowo jest takim też wyzwoleniem dla ciebie. I myślę, że przynosi nadzieję na wyzwolenie. I mimo tego, że tutaj takie fale śmierci, pęta otchłani, no takie mocne rzeczy tego człowieka dotknęły, naprawdę bardzo mocno, on bardzo cierpi. Nawet no jest tuż przed śmiercią jakby, tak, bo schwyciły mnie sidła śmierci, czyli toczy się bój o jego życie. I on wzywał w tym utrapieniu do Boga i głos usłyszał i dotarł krzyk do jego uszu. Zobaczcie, że może nawet być tak, że będzie potrzebne to, żebyś po prostu wykrzyczał tą pomoc i o tą pomoc. Nie płakał, ale stanął i wykrzyczał o tą pomoc. Stanąć, możesz krzyknąć, wyjść na pole, wyjść gdzieś na podwórko, wyjść gdzieś, nie wiem, pojeździć gdzieś samochodem albo tramwajem, albo autobusem na jakieś puste miejsce, gdzie możesz po prostu też krzyczeć, tak? Naprawdę ludzie Słowa Bożego to nie są ludzie siedzący, to są ludzie ciągle działający, to nie są ludzie płaczący nad sobą, tylko ludzie naprawdę powstający z tych popiołów i działający. I ja dzisiaj życzę Ci takiego właśnie ducha działania, ducha prawdy o Bogu, o sobie, ale też takiego ducha działania, ducha odwagi i ducha męstwa. Amen.
Amen. Bracia i siostry, mi się tak skojarzyło, bo jak słucham tego psalmu, to ten psalm występuje i jest takim zwrotnym momentem w filmie. On ma tytuł po angielsku Facing Giants i znalazłem go teraz na CDA, to pewnie kojarzycie, są filmy na CDA. Na CDA i chyba nawet jest za darmo, bo nie jest tej wersji premium, to wtedy każdy może...
No, ten film to na pewno.
No, twarzą do gigantów. Taki jest tytuł, tak jest, bo szukałem go jakąś. Facing Giants jest twarzą do gigantów.
Wreszcie ktoś to dobrze przetłumaczył.
Tak trzeba po polsku przepisać. Twarzą do gigantów.
I zachęcam, ja w ogóle link spróbuję link wlepić do opisu na dole filmu i warto sobie, jak chcecie dobry film zobaczyć, naprawdę, szczególnie jak masz jakieś ciężkie chwile, tam bohater jest, któremu wszystko leży, wszystko leży. No i potem widać właśnie ten psalm 18 czyta i tam się wszystko zaczyna zmieniać. No to zapraszam. Amen. Twarzą do gigantów na CDA. I z tego, co widać, nie trzeba premium, choć nie jestem fachowcem w tych tutaj rzeczach. Kolejna rzecz.
To ci przypomniało, tak?
Mamy teraz dzisiejszą aklamację. I teraz nasza aklamacja dzisiaj, nie wiem, czy ja w dobrym dniu jestem. Czekajcie, 31, dobrze?
Tak, słowa.
Tak, to w dobrej jestem, dobrze. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. To też przypomnienie dla wszystkich, którzy szukają w różnych nurtach naszego Kościoła bogatego i tak dalej. Zauważcie, że <clears throat> słowo jest przepisem i Kościół katolicki podaje nam, ja to już parę razy zwracałem na to uwagę, że prawie ciągle w aklamacjach jest zwrócenie do słowa. Zobacz, słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Jak chcesz żyć w duchu i chcesz mieć pełnię życia i życie wieczne, chcesz żyć jako człowiek zbawiony, no to skorzystaj z tych słów. No i dalej, Ty masz słowa życia wiecznego. No właśnie to jest to, nie? Bracie i siostro, my możemy różne duchowości uprawiać, ale najczęściej powiem tak, często ludzie je uprawiają z tego powodu, że nie znają słowa, nie? I dziwią się, że dlaczego w życiu ich nie jest tak, jakby mogło być. I często słyszymy słowa zazdrości, bo wy tak macie, ale dlaczego tak mamy? No ano dlatego, że uczymy się budować życie na słowie życia. Amen. No i mamy dzisiaj Ewangelię Jana, 10 rozdział, 31 do 42.
Żydzi porwali za kamienie, aby Jezusa ukamienować. Odpowiedział im Jezus: Ukazałem wam wiele dobrych czynów, które pochodzą od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie ukamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: Nie kamienujemy cię za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Odpowiedział im Jezus: Czyż nie napisano w waszym prawie, ja rzekłem, bogami jesteście? Jeżeli Pismo nazwało bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to czemu wy o tym, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, mówicie bluźnisz? Dlatego, że powiedziałem, jestem Synem Bożym. Jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jeżeli jednak dokonuję, to choć nie wierzylibyście mi, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i wiedzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk i powtórnie udał się za Jordan, na miejsce, gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu i tam przebywał. Wielu przybyło do niego, mówiąc, iż Jan wprawdzie nie uczynił żadnego znaku, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą. Wielu tam w niego uwierzyło. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. A zobaczcie, ciekawe jest to, po czym się to pojawia. My to mamy od 31 wersetu, a od 22 mniej więcej cały czas Jezus mówi o tym, że ja i Ojciec jedno jesteśmy. Bo to jest, dlaczego oni się wzburzyli? My tu już mamy ciąg dalszy, chcieli go ukamienować, nie? Ukazałem wam wiele dobrych czynów, które pochodzą od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie kamienować? Pyta się Jezus, nie? Nie za to, ale za to, że Ty powiedziałeś, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. No i znowuż odpowiada im słowem. Zobaczcie, cały czas wynika jedna rzecz. Żydzi trochę znają to słowo, ale chyba cały czas nie ma tego zrozumienia, o czym to słowo mówi. Powiem wam, nie da się znać Starego Testamentu naprawdę, żeby przeoczyć Jezusa. No, nie da się nie zauważyć, że On został zapowiedziany. Nie da się, no nie da się, po prostu się nie da. A im się udało. <laughs> A im się udało. Na co to jest dowód? No, albo na zatwardziałość ich serca, o czym mówi słowo, albo jest to dowód na to, że oni po prostu nie znają tego słowa tak, jak znać powinni. Nie? Kolejna rzecz z tego fragmentu. <clears throat> No tu wiadomo, że się z nim sprzeczają. No on podaje ten przykład, bogami jesteście. Rzeczywiście, bo tak jest napisane w psalmie, że bogami jesteście. Jeżeli Pismo nazwało bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to czemu wy o tym, którego Ojciec poświęcił, posłał na świat, mówicie bluźnisz, dlatego, że powiedziałem, jestem Synem Bożym. Ale ja powiem więcej tobie i mi, bracie i siostro, my też mamy stawać się jak Bóg w naszym życiu. Nasze życie ma być jak życie Boga. Jezus nam pokazał jako człowiek, jak można żyć. Nasze życie ma być czynieniem dobra. Czynieniem dobra. Czyli ta miłość wspomniana wcześniej już przy pierwszym tym czytaniu. No. Bóg nas do tego zaprasza. I w tym nie ma nic złego, bo zostaliśmy stworzeni na Jego obraz i na Jego podobieństwo. Tak? <clears throat> Kolejna rzecz, którą chcę powiedzieć, bo tu jest znowu jeszcze raz na zakończeniu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk i powtórnie udał się za Jordan. No jak mógł Jezus w pojedynkę facet uciec tłumowi mężczyzn? No nie mógł, tak? Ale co? No w cudowny sposób. Co robił w cudowny sposób? Unikał cierpienia, bo to nie był jego czas na cierpienie. To nie był jego czas na cierpienie. I braci i siostro, Bóg nie chce naszych nieszczęść, Bóg nie chce twojej choroby. I fajnie, że ja to mówię teraz jako ja. Ja cierpię dzisiaj z powodu swojej głupoty, tak? No, bo się nie ubrałem, nie założyłem kurtki, nie chciało mi się wrócić do samochodu po nią. Powiedziałem, wytrzymam. Wytrzymałem, ale zachorowałem. I braci, siostro, Chcę, żebyś popatrzył na Jezusa, na Jego całe życie. On nigdy nie cierpiał. Nigdy nie pozwolił sobie na cierpienie. Jedyne cierpienie zaczyna się w sumie od nocy z Wielkiego Czwartku na Wielki Piątek. To jedno jedyne. Dlaczego? Bo to cierpienie miało być zbawieniem dla ciebie i dla mnie. I jak mówi list do Hebrajczyków, żadna inna ofiara już nie będzie potrzebna. I tu też myślę, że warto poczytać i zastanowić się, czy ja przypadkiem nie robię z siebie ofiary, nie według zamysłu Bożego, a zamysłu kogoś innego, ale jak nie Bożego, to czyjego. I jeszcze ostatnia rzecz. Udał się za Jordan. Przybyło wielu do niego, mówiąc, że Jan wprawdzie nie uczył żadnego znaku, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą i wielu tam w niego uwierzyło. Amen. To w sumie jest jeszcze jedna rzecz. To w sumie jeszcze jedna rzecz, tak? Czyli ci, którzy się przekonali, że było prawdą, to fajnie, bo ktoś im mówił i uwierzyli, Jan mówił, ale jest jeszcze jedna rzecz o Jezusie. Wcześniej było, jeżeli nie moim słowom, to czynom. Jeżeli nie słowom, to czynom. Zazwyczaj ludzie, którzy nie znają słowa, zaczynają nie wierzyć czynom. To jest takie moje nowe odkrycie. Gdy ludzie nie znają słowa, zaczynają wątpić, powątpiewać, nie ufać czynom Bożym. A to wynika tylko z nieznajomości słowa. Amen.
Amen.
I Ojcze, ja Cię proszę, byśmy my byli świętymi.
Za Twoje słowo.
Świętymi, Panie, bo Twoje słowo do tego zachęca.
Dziękuję Ci.
Dziękuję za Jeremiasza dzisiaj, dziękuję za Dawida dzisiaj.
Dziękuję Ci za dzisiejsze słowo, za to, że nas buduje, Panie.
Dziękuję Ci, Panie, za Ewangelię Jana, który tak pięknie opisał, tak pięknie pokazuje nam osobę Jezusa i całą tą historię życia Pana Jezusa.
Stawia nas w nowym miejscu. Jezu, wielbię Ciebie.
I pokazuje cały czas nam też Boga Ojca, że my cały czas zauważamy, że w Jezusie poznajemy Ciebie, Boże Ojcze, którego nie znamy.
Daję Ci, Panie, te wszystkie sprawy trudne, przez które, Panie, Twoje dzieci cierpią.
Dziękuję Ci. Ja też Ci, Panie, chcę podziękować dzisiaj za te wszystkie odkrycia techniki.
Daję Ci, Panie, też Ty.
Dziękuję za to, że dzisiaj w telefonie mogę sobie śledzić ISS. Dziękuję Ci, Panie, tak, to jest dla mnie fajne. Dziękuję Ci, Panie, że człowiek tak daleko też może sięgać i Ty mu, Panie, na to pozwalasz. Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję też za wczorajszy wieczór w naszej rodzinie, który był taki śmieszny i takie nowe rzeczy odkryliśmy o naszej rodzinie.
Panie, Ty jesteś dobry. Jesteś Panie wspaniały. Chwała Ci.
Dziękuję, że jesteśmy tak niesamowici, nietypowi, niestandardowi. O tak, Panie, i takie fajne rzeczy nas cieszą.
Chwała Tobie, Panie.
Dziękuję Ci, Panie.
Bądź uwielbiony.
O tak. Dziękuję Ci, Panie, za to, że mam też drugi wolny dzień i to jest coś pięknego dla mnie.
Dziękuję Ci, Panie, że jesteś opoką, twierdzą, Panie, skałą, Panie, całego mojego życia.
A przy okazji widzę, ile spraw jest do pozałatwiania.
Chwała Tobie.
Wielbię Cię, Panie, że moje życie jest skryte w Tobie.
Chwała Tobie, prześwięć.
Nie w kimś innym, a w Tobie, Panie. I dziękuję, że Ty się o mnie troszczysz. Dziękuję za tą młodzież i te dzieci z Bytomia i ich nauczycieli. Dziękuję Ci, Panie, za moją ekipę, za młode wilki, które ze mną pojechały, Panie. O tak, dziękuję Ci za każdego z nich z osobna. I dziękuję Ci, że to był taki piękny czas. Też dziękuję, że mogliśmy być w planetarium, że mogliśmy być, Panie, tam w kopalni W szybie Luiza, w sztolni Luiza. Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję, że mieliśmy dobry czas ze sobą. Dziękuję za brata Łukasza, proboszcza, który nam pyszną kawę serwował codziennie. Dziękuję Ci, Panie. Niech imię Twoje będzie uwielbione i wywyższone. I też dziękuję, że właśnie mogłem w swojej rodzinnej parafii głosić, Panie. I uwielbiam Cię, Panie, i błogosławię i w tym wietrze na zewnątrz, i w tych brzozach, i w tych dwóch ptaszkach dużych, które tam siedzą. O tak, Panie. I w mojej żonie, i w moich dzieciach. Tobie wszelka chwała i cześć na wieki wieków.
Amen.
I uwielbiam Cię, Panie, w 700. odcinku. To już tak fajnie daleko poszło. Amen.
700. Wow. Chwała Panu.
I módlcie się o siłę na następne.
<laughs>
Amen. To chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Co i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz wieków.
Amen.
Amen.
Samuel się spieszy, bo musi do szkoły jechać.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.